Yo, yo, yo! Oto ja, R4ven, i przybyłem do was z kolejnym toksycznym buildem na killera. Jako że pod ostatnim odcinkiem zostawiliście nie 50, nie 60, a wręcz ponad 70 łap w górę, to nie miałem innego wyboru, jak tylko skontaktować się z profesorem Ramenem i doktorem Zeusem w celu stworzenia Spirit Pogromcy Obsesji. 29 czerwca 2024 roku, godzina 23:35. Doktor Zeus przekazał mi klucze do swojej pracowni. Musiał wyjechać na jakiś czas w celu przeprowadzenia badań. Pracował nad kolejnym złowieszczym buildem i nie miał komu powierzyć opieki nad swoją rezydencją. Dlatego też zgodziłem się. Przeglądałem stos notatek z jego poprzednich eksperymentów oraz podziwiałem jego dotychczasowe wynalazki. Jeden z nich szczególnie przykuł moją uwagę. Był to build złożony z umiejętności, której dotychczas nie znałem. Wydawał się być niepozorny, jednak szybko okazało się, że było to jedynie złudzenie. No i w taki właśnie sposób się tutaj znaleźliśmy. W ostatnim czasie w Shrine of Secrets pojawiła się umiejętność, której dotychczas nie posiadałem. No bo niestety nie posiadam wszystkich postaci. Jednak ta umiejętność sama w sobie potrafi stworzyć jeden z najlepszych, jak nie najlepszy build na dzisiejszego zabójcę Spirit. Ale może przejdziemy do rzeczy. Wyobraźcie sobie zabójcę, który bardzo szybko porusza się po mapie, szczególnie jeśli ta nie jest jakoś duża. Do tego wyobraźcie sobie perka, który co chwilę naraża jakiegoś ocalałego i pokazuje wam jego aurę. Tak właśnie będzie działać build dzisiejszego odcinka, którym jest Spirit Pogromca Obsesji. Jak sama nazwa wskazuje, w większości przypadków będziemy skupiać się na naszej obsesji. Dlaczego akurat na niej? Ano dlatego, bo główny bohater tego odcinka, Friends Till the End, po każdym powieszeniu na haku nie obsesji, nałoży na obsesję efekt narażony i pokaże nam na kilka sekund jej aurę. Aby ten efekt przedłużyć, posłużymy się perkiem Lethal Pursuer, który oprócz tego pokaże nam na samym starcie gry aury wszystkich ocalałych, abyśmy mogli łatwiej zidentyfikować ocalałego, na którym powinniśmy się skupić. Gdy już dogonimy i powalimy obsesję, to wypadałoby ją powiesić. A gdy to nastąpi, aktywujemy kolejną umiejętność naszego dzisiejszego builda, Furtive Chase. I tak, wiem, że to już chyba trzeci odcinek, w którym używamy tej umiejętności, ale uwierzcie mi, to naprawdę ma sens. Gdy powiesimy na haku naszą obsesję, otrzymamy efekt niewykrywalny oraz haste, a wcześniej wspomniany Friends Till the End z automatu zmieni innego ocalałego na naszą nową obsesję i pokaże nam jego obecną lokalizację. No i na koniec, aby nieco spowolnić genrush, posłużymy się Pain Resonancem, który po każdym powieszeniu ocalałego na haku uszkodzi generator z aktualnie największym progresem. No i na zakończenie, aby łatwo i szybko dogonić naszą obecną obsesję, wyślemy się na niewielką i otwartą mapę. W moim przypadku było to Dead Dog Saloon. Addony to kwestia osobista, ale w celu uzyskania stuprocentowej pewności posłużyłem się Mother Daughter Ringiem oraz Yakuyoke Amuletem.
No i oto cały build. Tak jak wspominał profesor Ramen, może wygląda niepozornie, ale uwierzcie mi, to może być jeden z najlepszych buildów na Spirit w 2024 roku. A jeżeli chcecie więcej najlepszych i najtoksyczniejszych buildów na zabójców mojego autorstwa, to koniecznie zostawcie pod tym filmem 60 łap w górę. 60 łapek i od razu rozpoczynamy z profesorami kolejne badania. Ale dobra, koniec tego mojego żebrania. Lepiej przekonajcie się o potędze Spirit Pogromcy Obsesji sami.
Yo, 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 moi kochani, witam was w kolejnym toksycznym buildzie, a dzisiaj gramy sobie Spirit Pogromcą Obsesji. O, dzień dobry. I jeżeli byście się zastanawiali, czemu ten odcinek wpadł dzisiaj, a nie w poniedziałek, tak jak było to planowane, to dlatego, bo była u mnie moja kochana żonka i musiałem, no niestety, no nie dałem rady zmontować tego filmu na poniedziałek. Dlatego też ten film prawdopodobnie będziecie oglądać dopiero we wtorek. God damn. Dobry początek gry. No i niestety Survey wysłało nas na dość nieciekawą mapę The Game, więc możemy mieć trochę przerąbane przez to, ale miejmy nadzieję, że no, co by nie mówić, no jest to królestwo palet, ale postaram się no wyciągnąć jak najwięcej value z tego builda. Zostawimy ją, pójdziemy za osobą, która jest tutaj. Dobra. O! Się zdenerwowała chyba. Siema. I to jest pierwsze powalenie gry. No i co? Podnosimy ją sobie. Słyszałem kogoś za nami. Mamy kolejnego haka. Nie radzę tego robić. Naprawdę, kurczę, nie radzę, jako że tu jest nasza obsesja, która jest w tym momencie narażona. No właśnie w taki sposób. A tu jest ktoś jeszcze. No dobra, nie będę greedy. I to jest w zasadzie cała value z naszego builda. Tu jest nasza nowa obsesja. O! I tu się laska troszkę pogubiła. I bum. Mamy powalenie. Podniosę tak w miarę szybko, żeby nie zdążyli podejść z latarką. Bo widzę, że tutaj mamy mały bully skład. Aha. Siema. Poronimy sobie ich, nie ma problemu. Dla mnie to nawet lepiej, jako że to jest moja obsesja. A ja gram spiritką z dwoma najlepszymi addonami. Dobra, ja sobie tak taktycznie podniosę. Fejkuję. A, wiedziałem, że ktoś tutaj będzie. Czułem to. Dead Hard. A może sobie jednak podniosę naszą obsesję. Masz DS-a? Nie masz DS-a. I naszą nową obsesją zostanie Kate. I tu ktoś jest?
O. No i to była Sable. I sobie ją podniesiemy na szybko. Mam nadzieję, że nie sabotują mi tutaj żadnego haka. W zasadzie już sabotowali. Laska już leci z sabotażem. Ja sobie tam pobiegnę do niej. O, i idealnie, bo to była nasza obsesja. Ej, spoko. Myślę, że będzie gorzej na tej mapie, ale jednak jest całkiem przyjaźnie. I naszą nową obsesją stanie się laska, która leży na ziemi. No dobra. Hitnę sobie ciebie. Dobra, wrócimy się tam do nich, bo nie mam pojęcia, gdzie jest nasza obsesja. O, i to jest nasza obsesja. O, i wszyscy są tu w czwórkę, god damn. Podniosłem sobie w tę stronę. Myślę, że nie sejwują w taki sposób. Chyba nie. Chyba nie sabotuję. Dobra, naszą nową obsesją jest laska, która była na genie. Ale tu też ktoś jest. O, ktoś tu próbował sejwować. Akurat nasza obsesja. Dobra, dobry stun. To sobie zniszczę. I co? Polecimy sobie za nią. No i sobie ją powalimy. Kulturalnie. Dobra, nasza nowa obsesja, Sable, jest tam. I to jest w zasadzie co o tym build. Latacie od obsesji do obsesji. Macie stuprocentowo gwarantowane value. A podniosę w tę stronę. Sejwujesz? He, he. Próbuj szczęścia. Dobra, free hit. Dobrze to rozegrała. Ale my jeszcze mamy haste'a. Z naszego perka, Dead Hard. Dobra, nasza nowa obsesja jest za mną. Możemy sobie za nią pójść. Dzięki Furtive Chase'owi mamy na niej free hita. Myślałem, że będzie gorzej, jako że mamy tutaj odciula mapa, Spirit mimo wszystko jest kontrolowana przez palety. Dobry fake. Znaczy dobry, bardzo dobry. Fantastyczny, jak widać. I teraz na szczęście dowiemy się, gdzie jest ostatni ocalały. Bo jest on właśnie tam. To co, gramy sobie o klapę. O, chyba jednak wygrałem, jeśli chodzi o wojnę o klapę. No to teraz gramy o gate'y. GG's, proszę państwa. To co, lecimy do kolejnej gry. No to co, proszę państwa, druga runda naszego toksycznego builda na Spiritce, który jeszcze nie wiem, jak się nazywa. Co to jest? Jeff! To był szybki hit. Ropa, dropnij tę paletę, bo się boi. Oj, dudek!
I to jest zajebiście szybkie powalenie, dobra. Podnosimy go. Idziemy go powiesić na którym haku? Na białym. Oczywiście, że na białym. I wiemy, że nasza obsesja jest na mainie, no to trochę tak średnio. Na pewno do nich nie zdążymy, ale podejdę na tyle, na ile mogę. Ja słyszałem, że ktoś tu zszedł? Tak, właśnie moja obsesja. Której nie zdążę niestety hitnąć, ale no życie. Przynajmniej mamy na nim hita. Do okna? Nie, brat nie zwraca uwagi, brat po prostu leci, skubany. O, w mordę. Dobra, mamy go. I teraz naszą obsesją stanie się kto? O! Osoba, która jest tam. Adam. Adam ci w mordę. Mam kroki. Cześć, Adam. Okej. Adam jest looperem, już to po nim widać. Jednak nie. Żartowałem. O, podwójny fake. Fakey wakey. I teraz zaniesiemy go na jaki hak? Biały. A moja obsesja? A, tam się stała nowa obsesja. A tu ktoś był jeszcze chwilę temu. Nie widzę, gdzie biegną. O, ale trade. Dobra. Możemy pójść za Sable, nie ma problemu. Do maina biegnie, to nie jest dobry pomysł. Nie, nie biegnie do maina. Dobra, zrobię sobie takiego fejka. I to na nią zadziałało. Idzie nam stosunkowo dobrze. Mamy stosunkowo fajne value z tego perka. Friends Till the End, tak się chyba nazywał. A nasza obsesja jest na mainie. Znowu. God damn it. To jest obsesja. A to nie on jest moją obsesją, dobra, nieważne. I tu się pogubił troszeczkę chłop. Spoko. Dobra. Podniesiemy go, żeby mi się tutaj nie przeczołgał na paletę przypadkiem. Tam się leczą. Leczą, aha. To sobie pozbieram kilka hitów. A dokładnie całego jednego. I sobie pójdziemy za nim. Gdzie ty biegniesz? Dobra, udam, że nie widziałem tej Sable. Haha! Ty się musisz przyzwyczaić, że jak ja gram, to robię bardzo dużo dziwnych dźwięków. To jest u mnie klasyczek akurat. O, widzę zarysowania czerwone. Jeff! Dobra. Dobra, i nasza obsesja, czyli Jeff, idzie sobie na maina. Znowu. Ej, ten main mnie dzisiaj prześladuje, autentycznie. Dead Hard, dobre. Nie przemyślałem tego. Dobra, spróbuję ograć tę paletę, bo jakby ona nie jest jakoś zajebiście trudna do ogrania. Chyba że masz bardzo dobry internet. Chyba że grasz z piratką. Ja. O, i nasza nowa obsesja jest tutaj. Hello! Robimy sobie takiego fakey wakey. O, dwóch spadło.
Okej, laska się po prostu podmieniła. I don't mind. Wezmę to. I nasza obsesja jest no właśnie tu przed nami. I chyba właśnie w szaku nie ma palety. Nie no, jest paleta. Wciąż muszę zmontować kompilację R4ven i jego dziwne dźwięki. Muszę, to jest po prostu must have. Ty się nie śmiej, ja serio mówię. To jest coś, na co widzowie czekają. O! O!
Ja też na to czekam.
O! Czekaj! Kurde, chodź tu dziadu jeden leśny. Cieciu malinowy. Nie. Nie ograj tego perko. Pa! Value! Value. Dobra. Mamy to, proszę państwa. Nie no, ale tak pomijając fakt jakby tego jednorazowego one hita, to i tak mieliśmy z tego perka niezłe value, no bo ciągle nam obsesję zmieniał. Przez to ciągle wiedzieliśmy, kogo mamy gonić. Ona jest nade mną. Halo? A ty co kminisz? Skok na bungee bez bungee. Czy ten build jest mocny? Tutaj już bez wątpienia mogę powiedzieć, że jest bardzo mocny. Jeżeli w dobrych rękach, na dobrej mapie, bo tak jak już wspominałem, ten build nie zadziała na większej mapie, ale tak jak mówiłem, w dobrych rękach, na dobrym killerze możecie osiągnąć naprawdę wszystko. GG's.